Dzień dobry, z tej strony Koniec jest jedenaście tysięcy star points i dzisiaj kupiłem sobie mojego pierwszego skina za dziesięć tysięcy star points. Będzie to Otter Skin Roczny Rycerz Jessie.
Where will I put my friend?
O tak, to kupuję.
Jess will fix it.
Czyli zróbmy screenshota. Dobra. Możemy lecieć. I mamy teraz tysiąc pięćdziesiąt feudalców, znaczy <laughs> jakich feudalców już końców. I
Build and brawl.
mamy trzeciego skina do Jessie.
Woohoo! Where will I put my friend?
Znaczy, jego skina do Jessie.
Build and brawl.
Przetestujemy sobie tego skinka solo. Więc no. Przy okazji zostawcie łapeczkę do góry oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, bo do końca czerwca musimy po dziewięćdziesiąt subskrypcji. Brakuje nam tylko siedem subskrypcji, więc jeżeli byś mógł mogła, to zostaw tego subskrypcję z dzwoneczkiem. Bądź też kogoś i koledze i koleżance, będzie mi bardzo miło. Jessie trochę się cieszy. I chcę to dość w miarę cicho, żebyście mnie słyszeli. No fajne ma takie te ataki. Ich mam być cztery. Fajnie ten skin też się prezentuje w gierce. I to działko też fajnie wa wali, jak sobie testowałem, jak nie miałem dziesięć końców. Więc fajny skin, jak mam być cztery. Jeżeli chcecie, żebym w następnym sezonie wbił takiego skina, ale wątpię, że to będzie realne. No to tak byście musieli bardzo dużo lajków zostawić, no może z dwadzieścia, nie wiem. Bo to naprawdę dużo starań jest i to strze- na to działko, ale trzecie miejsce. Trzecie miejsce. Nie no, fajne. Skin.
Sock it to ya.
Skin drogi za dziesięć kakańców, ale się opyla. Jeszcze można wybrać do króliczek, ale ja chciałem tego skinka i tego sobie kupiłem. Co mogę jeszcze powiedzieć? Może jeszcze zagrajmy sobie jedną grę tym skinem i go bardziej przetestujmy.
Time to get constructive.
Więc no, tutaj. No, fajny skin. Mi się podoba. Możecie napisać ocenkę w komentarzu, że waszą ocenkę. To takie dziewięć i pół na dziesięć, taki fajny mega skin. No ale nie mam chyba takiego zbytnio faworyta za dziesięć tysięcy Star Pointsów. Może za dwadzieścia pięć tysięcy by miał, ale bardziej to jest już z Ligi Mocy. No i... No i długo bym zbierał, żeby wbić dwadzieścia pięć koła. Ale dziesięć teraz tym razem do mrocznego tego, tym razem do tego królika Jessie, znaczy na te mroczne upedy, znaczy tego mrocznego zajączka Penny, coś takiego. Dobra, jakoś. Kurde. To i ciężko będzie, ona wejdzie, ale ja mam... Kurde. No dobra, znowu trzecie miejsce. Plus sześć.
We can do this.
Nie no, fajny skin, trzeba powiedzieć. Gadżetów nie, to chyba sobie kupował. Czy robił Star Powerów, bo na razie mi nie są potrzebne. Ostatnio sobie tutaj zrobiłem gadżet do Sandy i chyba mówiłem już na odcinku. Um, no i co, skinek fajnie się prezentuje w gierce. Właśnie klub, w którym jestem, które ma miejsce, bo jestem takim jakby klubie, który jest na topce polskiej i on... O kurde, już mam dziewięćdziesiąte siódme miejsce. Ale dobrze idzie. Ale tak by the way, dziękuję wam bardzo za oglądanie dzisiejszego odcinka. Jeśli wam się odcinek spodobał, to zostawcie łapeczkę do góry, subskrypcję z dzwoneczkiem. Dzisiaj taki krótszy odcinek, więc na razie, pa, pa, cześć. Juhu. O. Nara.